Siemano, siemano, takie krótkie tylko taki update. Ja już widzę, że już znowu, kurwa, na to, co ja wczoraj powiedziałem, znowu, kurwa, drapiący się, kurwa, orangutan, kurwa, za głowę i tak dalej. Jeden i drugi, kurwa, znowu reagują na to. Ja tylko chciałem właściwie wczoraj tylko postawić jedną rzecz jasną, że ja sobie po prostu nie życzę, żeby uczestniczyć w jakichś, kurwa, pasywnie homoseksualistycznych, kurwa, relacjach, nie? Gdzie ja coś, kurwa, tworzę, ja coś, kurwa, robię muzykę, jestem, kurwa, kimś, nie? I jakieś pedały, kurwa, i pederaści, kurwa, mnie, kurwa, komentują. Ja sobie tego bardzo, bardzo nie życzę, nie? I bardzo bym nie chciał, żeby pedały, pederaści i temu, kurwa, podobne cały czas na mój temat, na temat tego, co ja robię, tworzę, jestem i tak dalej, się jakoś w jakiśkolwiek sposób, kurwa, odnosili. Rozumiem, że to jest, kurwa, ich jakby dorobek i tak dalej, że to są, kurwa, ich, kurwa, chleby i tak dalej, tylko że po prostu mi to w chuj przeszkadza i bardzo, bardzo bym poprosił, żeby to się po prostu skończyło. To jest wszystko, czego ja bym po prostu chciał. Ja po prostu nie chcę być mieszany z pederastami, z pedałami, kurwa, z dzieciojebami, z matkojebami i tak dalej, kurwa. Nie chcę być, kurwa, używany, kurwa, w tym kontekście. I mnie nie interesuje, kto coś tam, kurwa, tam na YouTubie i tak dalej. Jest jeden dobry kanał na YouTubie, się nazywa L A Beast. To jest, kurwa, w starym stylu, kurwa, YouTube, gdzie, kurwa, typ wpierdala pięćdziesiąt surowych jajek i tak dalej. To są, kurwa, rzeczy, które mnie interesują, też oglądać jako content. I mi to po prostu przeszkadza, drażni mnie to, żeby jakieś Mongoły lub Mongoło podobne, kurwa, jakieś szmaty non-stop w jakiśkolwiek sposób mnie próbowali do swojego poziomu, kurwa, zniżyć. Mnie nie interesuje, kto ma ile follow i tak dalej. Idź sobie kup, typie, lustro, oglądaj siebie i tak dalej. Mnie nie interesuje, co tam w Polsce ktoś coś tam, kurwa, w środkowej zimie, która się teraz za miesiąc tam zaczyna, kurwa, i pięćdziesiąt centymetrów śniegu, ma na mój temat, kurwa, do powiedzenia. Ja naprawdę mam wyjebane, więc bardzo bym prosił, żebym w tym kontekście, kurwa, jakichś rozwalonych małp, kurwa, nie musiał więcej, kurwa, istnieć. Bardzo bym sobie życzył też, żeby, kurwa, tego typu idioci, tak, co wyglądają naprawdę, kurwa, jak dzieciojeby, nie? Więcej na mój temat nie rozmawiali, psychopaci, kurwa, żółte papiery, idioci i tak dalej. Na mój temat po prostu nie. Koniec tematu.
Nie mam więcej ochoty, nie chcę więcej o sobie nic kurwa czytać, słyszeć i tak dalej. Wystarczająco kurwa zrobiłem dla polskiego rapu, wystarczająco dla polskiej sztuki, muzyki i tak dalej zrobiłem. To, co kurwa zacząłem, Malik to kurwa spełnił, a to, że kurwa nie będę chodził kurwa pod siekierą kurwa i wszystkich wyjaśniał, bo nie będę kurwa siedział za was kurwów, nie? To nie znaczy, że kurwa macie tutaj do czynienia z jakimś kurwa oponentem, którego kurwa pod nieobecność, tak jak wy jesteście za każdym razem kurwy nieobecni, jak ktoś kurwa nie jest z nim sobie kurwa steka, zarabiać sobie pieniążki, ja na to nie mam czasu i nie będę patrzył na tych kurwa gwałcicieli. Rzecz. Osoba, która kurwa na mój temat coś tam gadała, dostała ode mnie kurteczkę Philipa Pleina, dostała ode mnie kurwa kurteczkę, kurwa yy, Moose Nuggets i tak dalej. I ja nie mam na to siły, mnie to nie interesuje. Ja kurwa wszystko z dobrej woli, wszystko w dobrej intencji. Ja nie chcę z takimi osobnikami w ogóle być mieszany. Dlatego dziękuję wam bardzo wszystkim uprzejmie, ale że ja znowu kurwa wchodzę tylko na YouTube'a, żeby komuś kurwa pokazać jakiś sample, ja znowu muszę widzieć kurwa jakąś kurwa yy, pofarbowaną małpę, która gdzieś tam siedzi i znowu siedzi kurwa zapierdolona za klawiaturą kurwa i gdzieś coś tam kurwa komuś tam ten, ten, ten i te dzieci to kurwa oglądają, to kurwa łykają, bo ktoś jest tak samo kurwa zwykły jak on yy, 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 i, i cała reszta kurwa w ten sposób kurwa funkcjonuje, nie? No to dobrze, no to niech tak będzie, ja nie będę tego komentował, po prostu ja sobie nie życzę w tym wszystkim obecności. Koniec tematu. Dziękuję wam wszystkim. Miłego wieczoru. Nie cofam żadnych słów, co wczoraj powiedziałem, czy cokolwiek i tak dalej. Po prostu dla mnie to są dzieciojeby z mordy, kurwa już, nie? Ja z takimi ludźmi nie mam nic wspólnego, nie chcę mieć z takim czymś nic wspólnego, nigdy w koń- do końca swojego życia nie chcę z takimi ludźmi w ogóle, kurwa, musieć y, współistnieć, nie? I to, że ktoś się profiluje na tle tego, że ktoś inny coś tworzy, dobrze, możemy jutro iść do warsztatu samochodowego i będziemy wszyscy, kurwa, mówić jebać, kurwa, ten warsztat, jebać, kurwa, ten szpital, jebać, kurwa, to biuro architektoniczne, jebać, kurwa, G T A sześć. Rozumiecie, o co chodzi? Dla mnie to nie są żadne, kurwa, wskazówki na to, że ktoś jest, kurwa, normalny, że się zachowuje, kurwa, w dany sposób. Nie mamy z tym nic wspólnego i po prostu nie chcę być w ogóle w takie coś mieszany, nie chcę, kurwa, w takim czymś w ogóle uczestniczyć. I znowu jest dym na tych blokach. Skurwysyny. Znowu jest dym na tych blokach. I tyle. Nie chcę być mieszany w to. Nie chcę mieć nic z tym do czynienia, że jakiś rozwalony, kurwa, pedał siedzi gdzieś za klawiaturą, za klawiaturą. C C I Fuego. I coś gada, kurwa, na mój temat. Nie chcę być w ogóle z tym mieszany. Nic mnie nie interesuje z tego. I koniec tematu. I to powinno być, kurwa, jasne dla wszystkich. A ci, którzy mają ochotę coś takiego oglądać i są, kurwa, moimi półprzyjacielami, półziomkami, pół yy, ze mną i tak dalej, i kurwa po drugiej stronie, kurwa, próbują mi, kurwa, bić kosę, kurwa, w plecy, niech oglądają, kurwa, tego typu osoby, nie?
A ten, co się kurwa trochę tam rozejrzał kurwa na darknecie, to kurwa tego typu mordy znajdzie kurwa w tego typu kurwa kwestiach. Koniec tematu, nie chce mi się gadać, nie chce mi się myśleć, nie chce mi się patrzeć. Po prostu moje imię w czymś takim więcej nie będzie kurwa istniało. Nie mam żadnej ochoty, żeby więcej to oglądać. To jest kurwa ostatnie moje ostrzeżenie, a jak nie, to przechodzimy do czynu. Wszystkich kurwa pozdrawiam serdecznie. Wczoraj byłem kurwa wesoły, śmieszny, kurwa porobiony, a dzisiaj już nie. Dlatego bardzo wam dziękuję wszystkim, dla tych wszystkich kurwa, co kurwa mi sztamę trzymają i tak dalej. I mamy inne rzeczy do roboty. Ja nie mogę kurwa patrzeć na jakieś kurwa yy, debili. Dziękuję wam bardzo, tak? I też czasem jak nawet się nie potrafię coś wysłowić czy cokolwiek, to nie róbcie z tego szatów, tylko spójrzcie kurwa na to, kurwa, co jest pięć, co jest kurwa prawdą i wtedy się kurwa zastanówcie, tak? Kto jest kim. Koniec tematu. Alvarez czy Sebastian mówi, twoja matka mówi, synie kurwy pierdolony, kurwa, nigdy do mnie więcej nie przychodź, kurwa, z tą mordą, kurwa, jak E T, który nie zrobił, kurwa, kariery w Hollywoodzie, synie kurwy. Ty, kurwa, Donald Tusk, kurwa, z twarzy, kurwa, co się zdecydował na heroinę zamiast na karierę. Rozumiesz, co chodzi? Pierdol się, kurwa, lamusie jebany. I teraz tak, grube jajca, do widzenia. Zaraz idę zapodać, kurwa, śledzie o twarze. Elo, cześć. Komunikacja.